Mam pomysł.
Hej, tu Promati, a dzisiaj nagrywamy Robloxa Natural Discover Survival. Tak, znowu z bratem.
Czyli kupa dupę.
Piotrek, skończ.
Ale ja jest... O, idealnie się skończyła runda.
No, widzicie? Tak, jakby Piotrek mi przed chwilą powiedział, że chyba spotkał widza.
No fajnie. A, to jest dom. A nie. No na Brookhaven. Bo powiedział Mati i napiszcie w koment.
Bo tak, mogę ja powiedzieć?
No.
Bo Piotrek mi przed chwilą powiedział, że on spotkał kogoś, jakiegoś Polaka, bo napisał po polsku.
I jeszcze Mati.
No. Spotkał jakiegoś Polaka, bo napisał po polsku. Napisał Mati, tak mi Piotrek powiedział.
No to prawda.
No i nie wiem, czy on mówi prawdę. Znaczy się możliwe, że on mówi prawdę, ale jeśli jesteś widzem, no to napisz w komentarzu tak to ja, czy coś w tym stylu.
Ale Mati, patrz, to było takie coś. Napisał Mati, ale jeszcze to Roblox nie rozumiało. I były te, wiesz, te przerzuty.
Może napisał Mati, to ty.
No właśnie, bo tylko zrozumiało Mati. Tylko ten napis zrozumiał, ale jeśli to były X i te takie, wiesz.
Tsunami. Ja schodzę niżej.
A ja sobie je przeskoczę.
Czemu? Dobra, ale jest.
Ej, nie, nie chciałem z balonu. I... O nie, mogę tego nie robić, to było głupie. Ała. A, idzie tu, idzie tu.
Gdzie jest?
Tutaj. Ja sobie przeskoczę.
O, widzę. Ja też przeskoczę. Jeszcze na drzewo wskoczę.
Ej, a pamiętacie, że w innym odcinku, tym pierwszym z Następnej Skali, nie?
No.
Oglądaliście? Tak. No to wtedy była ta sama mapa i wtedy też przeskakiwaliśmy na tej mapie z tsunami.
Tak?
A, no tylko uważaj, żeby nie za daleko.
Udało mi się. No nie no, drzewko.
I tak.
Nie mówcie, patrzcie, jak ładnie wszystkie drzewa zgarnęło.
No. A my dzisiaj do kina jedziemy.
No, na kosmiczny mecz Nowa Era.
Jak coś, to się nagrywa o której? To jest
To się nagrywa o 12:16.
A my idziemy na 15:30. Musimy jakoś być na sali.
No, kto był albo kto oglądał, no ogólnie kto by chciał, to napiszcie w komentarzu.
Ale to nie jest tak, że jakiś show robimy, nie?
A w ogóle zostawcie łapeczkę w górę, subika oraz dzwońcie dzwonem.
Po prostu do kina idziemy.
No właśnie. Tak, żeby mi się mózg naprawił.
Tak, dzwońcie dzwonem, tak żeby uszy bolały.
Jak będzie tutaj 8 łapek, jak będzie byle pod jakim,
6 łapek w górę.
jak będzie pod byle jakim filmem,
5 łapek w górę.
nie, 7, 7 no dobra, 5 łapek w ogóle pod jakimś filmem, to już nie nazywam się Kupa Dupka.
5.
Kupa Dupa.
Dobra, jak chcecie, żeby Piotrek skończył się wygłupiać i nazywać się Kupa Dupa, to dajcie ten. To zostawcie 5 łapek w górę.
Może być pod byle jakim filmem.
O kurde, ej, to ty już nie powinieneś ten.
Co?
No bo pod pierwszym filmem z Johnny'ego Triggera polecam zobaczyć. Tam, gdzie jest 42 wyświetlenia.
Ale nie, to się nie liczy. Mi tylko się liczy w filmie z Robloxa. Mati, chodź na statek.
Jak to na koniki.
No to dobra. Jasne, jasnego.
No to masz, ja
To ja idę tutaj.
idę na różowego. Ja idę na ten, ja idę na jednorożca.
A to chyba nie poleci, nie?
Hej, ty jesteś tutaj? Nie, już jest wszystko zajęte, widzisz?
No.
No ale zamiast wejść, to ty wolałeś tam sobie gdzieś pójść.
Nie ma. Nie, jeszcze nie życia.
No to szybko do budynku trzeba.
Tutaj, tutaj, tutaj.
No fajnie, że ten...
Tutaj nic nie widzę. A jestem w środku.
Okej.
Jestem w środku.
Tylko że tu są...
Buszka. Nie, nie dokończyłem sobie wcześniej. Nie. Mam tak mało HP.
Masz pół HP, to jest sporo. Ja bym się skrył, nie? Przed tym efektem. O.
Nie popychaj mnie.
Ale tutaj nie ma efektu.
No wiem, tutaj nic ci się nie stanie.
Ty jedz jabłusz.
Nie! Jest efekt. A, gdzie? O, tu nie ma. Nie, jest, jest.
Dobra, u mnie nie ma. Możesz nas nie rozpychać. O.
O. No znowu jest.
Tylko u ciebie.
O, już mam pełno HP.
Mi też nie trochę nie spadło.
Dzięki.
Strasznie mocno jest to śnieżyca.
Dzięki za najlepsze miejsce. Tam u góry też nie ma?
Nie, tu u góry jest.
No to chodź tu, gdzie ja byłem. Tam jest to chwilkę i tak się nie zadaje. Ja mam full.
Też.
O, koniec.
O. Dużo przetrwało.
Uf, Ale tak naprawdę, nie chcę uwierzyć, kto to był.
Wiecie co? No i tak jak mówiłem, jeśli to ty jesteś widzu, który napisał do Piotrusia, no to...
Bo ja sobie normalnie grałem w Brookhaven, bo był update, że są apartamenty.
No i tak sobie tam grałem, a tam się drzwi jakaś napisała Mati i jakieś krzyżyki.
A to była dziewczyna czy chłopak? Skin.
No nie wiem, nie pamiętam już. Bo to było kilka dni temu dopiero. Mati, nie, teraz nie będę tak liczył. Chodź na ten wagonik. Tutaj, nie?
Ja wskakuję na... O!
Jesteś? Dobra, ja też.
Nie skacz! Dobra, chcesz sobie usiąść czy nie?
Nie, bądź tu z nami.
Ja tu będę stał. Czemu tak? Ja wolę...
Bo jest chyba trzęsienie ziemi.
Nie, nie, usiądź sobie. Nie, nie ma trzęsienia ziemi. Jakby było, to by już nas nie było. Ej, możesz sobie iść?
No właśnie.
O super, powódź.
To dobrze. Proszę, żeby było ciągle tak wysoko. Nie!
Wiesz co? Ja bym wyskoczył.
Ja też. Tylko, że wtedy wpadniemy w wodę.
No to nie, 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 nie.
Dlaczego? Nie. Szybko do góry jedź. Szybko. Do góry jedź. Nie. Za chwilę się potopimy.
Jak ja przyszedłem do wagonika wyjść?
A, topimy się, topimy się. Jem jabłuszko.
Jedz jabłuszka!
Ja się topię.
No super, że się oderwało. No ja nie mogę wyjść z tego. O.
Ja jem jabłuszka i skaczę.
Ja umarłem.
Ja ciągle jem jabłuszka. Jakoś żyję. Jem jabłuszka ciągle.
Przetrwasz.
Nie wiem. Ale ciągle jem jabłuszka.
Ale on spamuje.
Nie! Jest, nie, mam ćwierć HP. Przeżyłem!
Co?
Ćwierć HP przeżyłem. Bo ciągle jabłuszko jem.
A ja nie.
No to trzeba tak samo robić jak ja. Na tym momencie.
Dobra, to tak. Nie, jeszcze to nie będzie koniec odcinka, ale fajnie by było, gdyby naprawdę ty, widzu lub widzko, to byłabyś ty, że kto napisał na Brookhaven do Piotrusia.
No to by było. No, proszę, żebyś powiedział.
Więc napisz w komentarzu, czy to ty.
No.
Zostaw łapeczkę w górę.
Czy ona tam czy... Nie, bo...
Subika.
Nie wiem, czy ona właśnie ciągle z nami nie gra. Bo na Brookhaven da się skina zmienić. Nie?
Ej, a w ogóle ja dodałem tam jedną osobę, która chciała być u mnie znajomych wczoraj. Słyszałam przedwczoraj, to zaraz zobaczę, jak ma na nick. Fajnie, że spada na sam dół. Jak będzie końcówka filmów, to zobaczę, jak ma nick. I możliwe, że to była ona.
A to pokażesz?
No.
No to fajnie, bo żaden youtuber nie pokazał takiego czegoś. Nikt nie był tak fajny.
No bo ja ostatnio dodałem kogoś do znajomych, bo ktoś mnie zaprosił do znajomych. I nie wiem, czy to byłaś ty, Wicko.
No właśnie, Mati pokaże w ogóle.
O super.
Jeszcze mam.
Do środka.
A, no, co mnie debil rzuciłeś? Ktoś mnie rzucił. Super, mam tylko pół HP.
No to jest jabłka.
Dziękuję. Dziękuję ci, nie. To już nie mamy.
Idę tam do ciebie.
Au, pada na mnie. Nie.
Parkour. Okej. Jesteś. Ja schodzę niżej. Ciach.
Ja też.
A, wszędzie pada deszcz, pada deszcz.
O, tu jest...
Jestem w korytarzu, tylko że jak ten korytarz się zawali, to jest po nas.
Tu się szyby. Ale na razie podłoga...
Szyba się robi zielona, ładnie przekolorowana.
O, spadło.
Ojej.
Ale podłoga się nie robi. O nie, to jest szale.
Oj.
To będziemy trzymać ciągle balony.
Ej, zagroziło nam drogę.
O, ja słyszę.
A, no trochę spadłem.
Tylko, że to... Tego... A!
Skaczę do ciebie.
Ale...
A, super, że tu dachu nie ma.
No wow. No kurde, nie doskoczę tu. O, jestem tu, jestem tu.
Okej, ja też tam do ciebie skaczę.
Trzymam ciągle balonik tu. Nie. O, tak to nam spadło najlepiej. Najlepiej to nam nie spadło.
Ja mam ćwierć HP, zabiłem się.
To najlepiej, bo to nam nie spadło.
Spadłem. No to teraz masz nieskończoną. <laughs> A ten bierze tą szybę. Szkoda, że tego nie widzicie.
<laughs> Ale to wygląda dziwnie, jak w takiej apokalipsie.
No. Ja widzę tylko pół budynku. Niestety, Piotrek gra na kompie, ja nie. A zobaczę, czy jest render distance tak zwany.
Kurde, muszę sobie HP wypełnić, on na ćwierć HP.
Grafik.
No szybko zjedz to. Jeszcze jeden gryzek, dawaj. Wiem, że to dziwne. Szybko na koniki, na koniki. O.
Idę.
Szybko na koniki, jasny jasnego. Jasny to mój ulubiony konik. Chodź tu.
Ja mogę nawet być na jednorożcu.
O, you big. Czy ty big?
Ja chcę na szarym.
Ty na osiołku jesteś. Nie?
Piotrek, jeżdżę na tobie.
A to jest koń z kupy.
<laughs> Koń z kupy, jednorożec.
Tu jest osioł, tu jest koń, tu jest jednorożec, a tu koń z kupy. A mój to jest koń.
Tak.
Nie?
A twój to jest koń zasraczki.
<laughs> To, nie, mój koń to jest myszka.
Co? Deadly wirus.
O nie, to jest ten wirus. Nie.
No to ja biorę jabłuszko.
Ja też.
Jabłuszko na koronawirusa.
Patrz, ile tu jest tego.
No, to się tak rozprzestrzenia. Jak w to wejdziesz, to masz covida.
No wiem.
<laughs> Jak ktoś tam wchodzi na wieżę.
Dobrze, że tu jest dach.
<laughs> Nie mamy maseczki pomocy.
<laughs> Help.
A piu!
Jak ktoś spadł. Co? Kichasz?
Nie.
Gdybyś ty... Nie podoba mi się, że te wirusy są tak blisko.
No, ale mamy dach nad sobą.
I co z tego?
A to z góry leci.
Tak?
No.
Od kiedy wirusy spadają z nieba? A co jeśli koronawirus pochodzi z nieba? Spadł z nieba.
To wtedy pan
Tytuł tego odcinka to będzie koronawirus.
COVID-19.
No.
Czyli
Bo my tu mamy koronawirusa, to będzie tytuł koronawirus.
no jest.
Albo nie, wirusik po prostu. Na moim koniu jest ten wirus.
Co?
No. Mojemu koniowi dorobili nos.
No. O nie, o nie! Jak to jest blisko nas. Tu się kręci z nami kuleczką.
<laughs>
<laughs> Znowu się chwilę.
Zaraz oberwę.
Przyszliśmy.
Teraz wlezę w koronawirusa. Wszedłem w koronawirusa.
Ale ktoś tam oznakę.
Nie, nie.
A ci nocny dek, nie? Ty nie depł nas.
Wiem. Co?
Nie! Już nie.
Ja też wszedłem już.
A! Myślałem, że zielony jakiś. Nie!
Jestem w ścianie.
Ja też. Jestem!
Jak ty żeś się tam zespawnował?
Po depu. O tak, to jest bardzo fajne. Ja idę do mojego schronu. Maciej, jak ja ci zobaczę w ścianie, to ślep. Maciej, co?
No.
Gdzie ty
Kurde, czemu tu jest taki korek?
Co? Ty jeździsz?
No. Co prawda szkoda, że nie różowym.
Widzisz ten ekran, nie?
Jaki ekran?
No ten. Ja bym szedł tutaj pod dach. Dlaczego ciągle mam efekt?
Co wy tutaj robicie?
No nie, ciągle mam efekt.
Jaki efekt? No bo to jest burza piaskowa. Gdzie jest ten twój schron?
Tutaj. No to jak się pod ziemię wjeżdża.
Tutaj? O, wchodzę.
Tylko że to nic nie daj. Daj, daj, wyścigówka pierwszy raz ją mam. Nie, ten tam mnie zabrał. No, nie wiem.
Jaka szynka?
Jaka szynka, no? Wyścigówka, a nie szynka. Szynkę to ty możesz sobie u Glycy kupić.
Tak.
No. I to w niskich cenach.
A jak dobra.
Dlaczego ja ciągle ale czego ja ciągle nie dostałem obrażeń?
No bo to nie jest... Bo to jest burza piaskowa, a nie ten śnieżyca.
A, to jest Zuzu. Zuzu, dam ci kupę na śniadanie.
Czemu?
<laughs> Piękne.
Idę na dół, na dwór, znaczy się... Mam nadzieję, że nie dostanę fruwającym obiektem.
<laughs> Pyta.
Naprawdę, bo właśnie...
Ja bym szedł do schronu, który już nie żyje.
A po co? Już się już zepsuł.
Schron się nam zepsuł.
Ała, oberwałem czymś.
Schron się nam zepsuł. Zuzu, musimy tu przetrwać.
<laughs> Zuzu.
No tak się ktoś nazywa, Zuzu.
No wiem przecież. Idę do ciebie i do Zuzu.
Jesteśmy z jakimś... <laughs>
Gdzie jest Zuzu? Nie widzę Zuzu.
Zuzu! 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 Zuzu!
<laughs>
Zuzu! Ja nie umiem czytać. Me. Misiaczków to jest piękny świat.
Co to? Piotrek! Bo to będzie ostatni odcinek z tobą.
Ja idę jak najwyżej. Wiem, że to robią same bacony. Ja nie umiem klać, ale... Matuś też kiedyś był baconem. I ja też.
Ty nadal jesteś.
Ja jestem baconem, bo ja gram na małym tablecie, gdzie mam drugie konto i też jestem baconem. Jak nagrywaliśmy się jak to miałem właśnie, to tam było konto, moje drugie, od mamy tablecie.
Dźwig. Ej, gościu, co ty robisz z tym dźwigiem?
<laughs> Mati, jak to pięknie wygląda.
O super!
Mati, popatrz na to.
Koronawirus!
Co? Czekaj, popatrz.
Dobra, wirusik.
Czekaj. Patrz, jak to pięknie wygląda.
Super, moja twarz jest ładniejsza.
A! Zapomniałem, że nie mam balonika.
Ja bym coś zjadł, nie? Ja siedzę w samochodzie. Czy co?
Jakim? W dźwigu?
Teraz... Nie, dźwig.
W kopalce? Nie.
Tak.
A w tej kopalce? Gdzie ty jest?
No w koparce.
Tu jest ktoś inny w kopalce.
W geniuszu są 3 koparki.
A tu jest!
Siema.
Nie, to jest. Ja nigdy nie miałem tu wozu.
Czekaj, dosiądę się do ciebie.
Pierwszy raz.
Czekaj, ja chcę pasażerem być. Daj mi być pasażerem. O, no. Dół.
Ale tu krzesła nie ma.
To nie, no to teraz jedź.
<laughs> Ale to fajnie, bo to...
<laughs> Przeleciałem przez przednią szybę. Ui! Przeleciałem się przez dach.
Ja nie wiem, gdzie my jedziemy.
Ja też nie.
O, już wiem. <laughs> Wiem, się to rusza.
Zaraz przez szybę przelecę.
Ej, Mati, chodź. Mati, nie, proszę, kieruj ty.
Okej.
Ja idę tutaj, na właskę.
No nie!
Ty, ale nie mogę tym sterować, to słabe.
Nie?
Nie.
Instaluję to.
I myślałem, że tym się...
O, nie depnęło nas!
No.
To ja idę w koronawirusa.
A czemu ja nie mogę tym sterować?
Czemu mogę wejść do koronawirusa? Ale to no!
Okej, jesteśmy dalej. No, jesteśmy dalej. Okej, jakiś Surf Central, czyli... No, Surf Central to jest... No, centrala surfowania? Coś w tym stylu?
Chodź tutaj na! Chodź tutaj.
Gdzie? Poleżeć?
No.
Nie mam takiej emotki. Ja idę na drugi leżak. Gdzieś obok. O, idę tutaj pod taki ładny... Albo nie, idę, będę ratownikiem numer 1.
Ja też będę z tobą, krówki. Na to. Chodź.
Ej, na tym drugim nie ma ani jednej osoby.
To szybko. Nie, idzie tu jakaś... Nie, to nie jest...
Jak to idzie, jak na tym to...
A, nie. Dobra, nie ma.
Okej, jestem samemu.
Pyk. Pyka, pyk.
Siema. Będziemy pod parasolem.
Halo, jabłuszka Chocopit. Proszę kupić.
O, super, tornado.
Super.
Myślałem, że będzie tsunami, nie? No dobra.
Przepraszam.
No. A tak jedno sobie. Piotrek, nie rób.
Ale się śliną zaktusiłem. Grzesiek.
Dobra, ja trzymam balonik, bo jak to tornado w nas wyleci...
No właśnie, ja też. Dwa klówki latowni. Halo, parówki Chocopit.
<laughs> Parówki czeka. No, szczerze mówiąc...
Mati wklei teraz tą emotkę śmiechu, nie?
Tak, parówki czekopik.
<laughs> Mati, proszę, wklej to.
Dobra, wkleję.
Tą emotkę.
Wkleję to, dobra.
To będzie piękne.
20 minut, muszę sobie zapamiętać, że wtedy tą emotkę mam wkleić.
Parówki Chocopit. Halo, jabłuszka Chocopit.
Myślę. Czemu jesteś łysy?
Nie mamy włosów.
A mi balona zabrało.
Mi też.
No teraz bez balona. A nie! Przedziurawiło nam.
No wiem.
Tobie chyba... Tobie zabrało. Mi tylko przedziurawiło.
Ale już nie masz, ale miałeś taką leszczkę. Widzisz?
Tylko że tobie tornado wyrwało z ręki.
Aha.
Zaraz oberwę czymś.
Dostałem na koniec rundy dostałem. No to było nie fajne. Zginąłem.
Nie zginąłeś. Nie no, ale łysy krówek, nie no.
Ale nie, jesteś zresetowa.
Ale wtedy możesz nie być na mapie.
A ty...
Jeśli masz tych koks okularków, a przez to, że ja mam tą minkę, to mam.
No ale ty ich nie możesz ściągnąć, czekaj. Tylko tornado. Co, jak to? A, to jest to.
Ja ciągle nie mam Nie. Najgorsze, ja nie mam balonika. Mati, pęknął mi balonik na zawsze.
Dobra. Nie no, zawsze. On ci się, jak umrzesz, to zresetuje. Chodź tu, tu, tu!
Tu?
No, tu.
Tu? Jak tu?
Dobra, schodzę.
Nie mam balonika. O, jestem, jestem! Masz balonik.
To ja sobie poczekam.
Nie, jest to...
Ale nie, zostań!
Dobra. Ale ja balonika nie mam.
No właśnie, więc jak zeskoczysz, to się zabijesz. Ja czekam, a jak ty tutaj do mnie podjedziesz, to ja wtedy do ciebie przyjdę.
Powiem, że to trochę potrwa. Jak coś się zarwie, już nie mam szyby.
O, ja już oberwałem siedzeniem czyjś. Aha, no to fajnie, że się zatrzymało. <laughs>
A nie, jedzie.
Ty jedzie
Ej, nie, odjechało się.
<laughs> odjechało. <laughs>
Kurczę, diament. Tu, diamencik.
Odjechało, nimo.
Diamencik. Mam, też jest piękny klubek, a ty nie jesteś.
No co z tego? No i widzisz, masz balona.
A czego ty ciągle miałeś, jak ci pękł? To niemożliwe.
No bo pękł mi tylko, a nie zabrało mi. A fajnie, że mam domek. Siema. Ała! Zabrało mnie. Dobra, wiecie co, to jest 23 minuty odcinka, więc to będzie już chyba koniec tego odcinka.
Ale miałeś pokazać.
Co?
No.
A, no to ja wychodzę.
No. Ja też. I pokaż mnie. Patrzcie, jestem jak klubek.
Tu jest krówek. I właśnie wczoraj dodałem kogoś takiego, kto się nazywa Soda 6666. I nie wiem, czy to jest Wicka, czy nie.
No raczej Wicka.
Jeśli to jest Wicka, napisz w komentarzu.
No właśnie. Tylko pooglądaj filmie tak do końca, bo kupa będzie.
Ty, ona ma jakąś grę, dołącz potem do mnie. A zobaczę.
No dobra. Ty, zobaczymy.
A ja zobaczę. Zobaczę, jeśli to jest naprawdę...
Co da się... Ej, dobra, bo...
Ej, ładne to.
No, dzisiaj nagrywamy dwie gry.
Lantern.
Widać mnie. O, tu jest coś. Co da się... Mati, ale poczekaj.
No dobra.
Co da się?
O.
Jestem.
Muszę przyznać. Wejdź na skrzynkę, żebyś miał latarnię. A, i tak, i tak masz.
No wiem.
Okej. No to chodź.
Mamy latarenki.
No i co?
No i idziemy pozwiedzać. Zobaczymy, jak ci się...
Fajnie zrobiłeś 106.
No, na razie jest super. Jakaś pochodnia. Szkoda, że nie można jej zabrać. Aha, i tu są chyba jak działają różne bloki. Tu się na przykład można obracać. Są drzwiczki.
A to jest oderwane.
No. To jest chyba jak... <laughs> No i żeś wyrwał.
Nie, one byli.
Oj, tu są różne bloki. To jest chyba jak robić różne rzeczy. Albo ona po prostu testowała, jak to się dzieje. To trzeba zrobić.
No.
Mogę rozświetlić ten domek? Patrz. Ej, ale to jest ładne. Jak tu ładne wszystkie światła widać i wszystko.
A tu można tyle. <gasps> Latarenki można
No.
ją oświecić i nawet tam płonie w środku. Jakie to piękne.
Wiecie co?
Polecamy.
Tak. Muszę przyznać, że to jest fajne, jakby się chciało nauczyć.
Trzeba.
Jeśli jesteś widzką, to bardzo fajny projekt. Mi się całkiem podoba, co prawda.
No właśnie.
To nie jest taka gra, w której się coś robi, tylko to jest bardziej taki samouczek.
Mati, chodź tutaj.
Jak co robić? Piotrek coś znalazł.
No to jest takie coś, to jest taka gra o zwiedzaniu.
Tak? To jest gra o zwiedzaniu?
No patrz, to jest kolejny domek.
<clears throat> Zobaczymy, co jest w domku.
Myślę, że tu nie ma żadnego speeda. I tak mamy to. No normalnie, nie?
A mogę wejść do ogniska?
O, jak jest. Czekaj, z latarenkami oświecimy, będziemy tak spacerować.
Nie wiem, chodź. Tu jest dziura. Patrz.
A jak znajdziesz jakąś niebieską kulkę, to mi powiedz.
A po co?
Bo tam była coś napisano o niej na takiej tablicy.
Skrzynia. Co?
Ale co? <gasps> Słoiczek? On świeci!
Nie, ja rozsypuję świetliki.
A no, patrz, jaki się jasny stałeś. No fajnie.
Ja rozsypuję tutaj wszędzie świetliki. A tam jest jeszcze jakieś dziwne ten. Muszę przyznać, że bardzo fajne.
No tak. Ale jeszcze trzeba spacerować. Patrz, ile tego jest. Ale one tylko na chwilkę działają.
No i to z tego, ale one są nieskończone. Ładne cienie tu są i wszystko.
No tylko, no weź to jest. I w ogóle tylko my jesteśmy na serwerze.
No i co z tego?
No i coś, ja chyba nawet znajomych nie mam.
Ja mam.
Tutaj nic nie ma? Troszeczkę miałem nadzieję, że tu coś będzie.
A no tak, to będzie jedna celiska.
Wiecie co? To chyba będzie już koniec tego odcinka. Jeśli jesteś widzką Soda666, napisz w komentarzu.
Czekaj.
Wiem, że się powtarzam. No i napiszcie, kto tam był przy Piotrku. Tym świetlistym akcentem kończymy ten odcinek. Cześć!